Z tobą. Nie wymienkaj. Sorry, siła wyższa. Przestań, bo ja zacznę wiadolić. Mam pomysł. Zadzwonimy do Gringa. Niech przyjedzie z jakimś kumplem. Dla ciebie. Powiedz tylko, jaki ma być. Ja chcę Sebastiana. Witaj mistrzu. Moja narzeczona Klaudia. Myśmy się już poznali, ale zawsze miło się z Tobą witać. To narzeczona. Mówię narzeczona. Mamy zamiar się pobrać. Burka wodna, gratuluję. Firma zaprasza na drinka. Dokładnie na to liczyłem. Co tu się właściwie dzieje? Tato, ja... Kto jest z tobą? Wujaszku? Wiem, co myślisz, ale to nie tak, jak się wydaje. My tylko... Przestańcie, nie jestem idiotą. Niczego się nie wypieramy. Ale ty, wujku, masz nas za smarkaczy. A my jesteśmy dorośli. Mamy dowody osobiste. Jesteśmy dorośli i odpowiedzialni. Może to pierwsze. I strasznie się kochamy. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, prawda? To nie jest właściwy moment. Słuszna uwaga. Lepiej wracaj do domu. Twój ojciec na pewno się niepokoi. A ty, kolego, mógłbyś uszanować ten dom. Wujku, nie patrz, jak się przebieram. Wstydzę się. Rosji jest puszczanska, a pan Benjamin za mimki, żeby to zaprowadzić porządek. O po czym znów plotkujecie? To nie plotki. Mówiłyśmy tylko, że odkąd pani Lukresia się przestała udzielać, dzieci robią, co im się żywnie podoba. Rossi i Sebastian zamknęli się w jego pokoju. Wiesz po co? Martwią mnie te dzieciaki. Sebastian zachowuje się niemoralnie. Najpierw z tą hipiską, teraz z Rossi. Lucia przy każdej okazji idzie się upić. I Bóg wie, co jeszcze robi. Fernanda nie lepsza. To nie tylko ich wina. Skąd mają brać przykład? Pan Benjamin to złoty człowiek, ale jako rodzic się nie sprawdza. No a matka? Porusz ten temat z Milagros albo z panem Benjaminem. Niezwykłam mieszać się w sprawy państwa, ale skoro to tak wygląda, sama zaprowadzę porządek. To chyba Lucia. Ma raczej kiepską minę. Jest pijana. Lubi zajrzeć do butelki. Podejdziemy? To po co? Zaraz musimy wyruszać do restauracji. Sprawdzimy tylko, czy nic jej nie jest. Kochanie. Nie chcę dziś żadnych kłopotów. Mieliśmy spędzić ten czas we dwoje. Lucia jest mocno konfliktowa. Chodźmy już. Dokąd? Do domu oczywiście już późno. Zwariowałaś? Zaraz tu przyjdzie gringo z kolegą. Mówiłam, że nie chcę nikogo. To nie dla ciebie. Po prostu gringo ma stracha, że go tu znów obiją. Przesada. No wiesz. Dostał od Juanita, od Pabla, a nawet od José Antonio. I gdyby nas wystawił do wiatru, może oberwać i od nas. Co ty na to? Jaki znowu Gonzalo? Kumpel Gringa? Nie pamiętam. Dziwnie. <grywia> sí, sí. Tak, w barze ługustawę. A bueno, ma ja... nieważne. Magarena. Halluj. Mały problem rodzinny, inspektorze. Nie ma sprawy. Niesamowite wrażenie, prawda? Tak, zwłaszcza, że była zawsze taka aktywna. Ale nie tracimy nadziei, że to się cofnie. Będę się zbierał, czekają na mnie. Odprowadzę pana. Przepraszam, usłyszałam głosy i pomyślałam, że ktoś przyszedł. Inspektor Sarate jest na górze z panem Benjaminem. Prywatnie czy służbowo? Nie wiem, sama go zapytaj. Jestem do czegoś potrzebna? Mogę cię prosić o lud? Oczywiście. Cudowny wieczór, naprawdę. Urokliwe miejsce, wyśmienite towarzystwo i żadnych zgrzytów. Jest za to mała niespodzianka. Dla mnie... Dla mojej ukochanej. Ale. Dlaczego? Dlaczego? Bo cię kochamy. To chyba lepszy. Otwórz. Jest olśniewający, ale przemierz. Chcę wiedzieć, czy pasuje. No. Bardzo ci dziękuję, ale nie mogę go przyjąć. Dlaczego? No. Wielu przyczyn. Przede wszystkim jest bardzo drogi. Proszę cię. Poza tym to pierścionek zaręczynowy. Przykro mi, ale sądzę, że to przedwczesne. Nie więc o to chodzi. Nie chcesz się zdeklarować. Jeszcze nie teraz. Nie tak pośpiesznie. Proszę, nie obrażaj się. Nie powiedziałem, że to pierścionek zaręczynowy. Ależ to się rzuca w oczy. No? Jest tylko ładny i bezpretensjonalny. I, I drogi. To bez znaczenia. Proszę Cię, przejmij go jako wyraz moich uczuć do Ciebie. No me... Błagam Cię, nie nalegaj. No me yeah. mano... Powiedz przynajmniej, czy Ci się podoba. Gusta. Bardzo. Jest szefieńcy, więc go przemierzch. Marzę o tym, by się w nim zobaczyć. Teraz w szklanki. Przestań, potłuczysz. Jak byłem mały, chciałem uciec z cyrkiem. Dlaczego? Ciotka źle cię traktowała? Do której miał przejść Sergio? Jak tylko uwinie się z jakąś sprawą? Myślę, że lada chwila. Pasuje jak ulał. To dobra wróżba. No i no. Pokaż. Mamy podobny gust. Jak się w nim czujesz? Dobrze. Zaręczona? Niespecjalnie. Ale uprzedzę twoje pytanie. Nie zmieniłam zdania. Nie psuj nastroju. Zostań w nim choć do końca wieczoru. Nie. Co się stało? Teraz nie chcę zejść. Żarty na bok. Słowo daje, zobacz. Znamy się na takich sztukach. Jeśli nie wierzysz, sam spróbuj. Jeśli mi go nie zwrócisz, zawołam ochroniarza. Ciszej. Jeszcze mnie wezmą za złodziejkę. Pomóż mi. Wszystko w porządku? Chyba tak. To ja się już pożegnam. Bądź zdrowa, Mariana. I gdyby coś niepokojącego, dajcie natychmiast znać. Dobrze. Zapomniałbym. Mam coś dla pana. Klucze od mieszkania pani Lucressi. Znaleźliśmy podczas rutynowej rewizji. Dziękuję. Proszę je dobrze zabezpieczyć. Żegnam. Mogę się z tobą napić? O? Proszę. No, zrobione. Tak bardzo cię to cieszy? Nie mów tak. Proszę. Mnie? Dla mnie? To nie mój rozmiar. Przestań wreszcie żartować. Przechowaj go. I noś, kiedy tylko zechcesz. Mm -hmm. Dziękuję, panie kawalerze. Niech pan go weźmie. Poproszę o niego, kiedy... kiedy nadejdzie odpowiednia chwila. Właśnie. Czego chcesz? Panie, mówiłam? Zdrowa jak ryba. Na Twoją zgubę. Zapłacisz mi za swoje zniewagi. Nie ma Pani dużo czasu. Zaraz wszyscy się dowiedzą. Jest Pani oszustką i obłudnicą. Wykorzystywać dobroć milagros. Nie panu Benjaminu. Żadę milagros i del pobre don Benjamin. To zwykła podłość. Desgraciada. Tąś mnie rękę spędziła. No się już nie powtórzy. Opowiem o wszystkim Milagros i panu Benjaminowi. Pożegna się pani z tym domem raz na zawsze. Nie sądzę. Nic takiego nie zrobisz.